Może zacznijmy od tego, co to jest ten nadzór techniczny?
No właśnie, szanowni państwo, nadzór techniczny tak naprawdę w polskim prawie nie istnieje jako stwierdzenie, jako zakres prac. Mówimy często przy tematyce drogowej jako o inspektorze nadzoru inwestorskiego, tudzież inżynierze kontraktu, który też nie ma jako funkcja umocowania prawnego. Jednym słowem można powiedzieć, że nadzór techniczny w dzisiejszej dobie informatyzacji urzędów, ale nie tylko, to całość kompleksowych usług, które są świadczone po to, aby zamawiający mógł spokojnie wdrożyć to, co zostało zaplanowane w opisie przedmiotu zamówienia.
Czyli to zamawiający jakby decyduje o tym, jakie są zadania nadzoru.
Niekoniecznie. Nadzór techniczny nad projektem może rozpocząć się już na etapie przygotowywania go wstępnego, gdzie jest napisany program funkcjonalno-użytkowy i jeszcze przed wyłonieniem ostatecznego wykonawcy.
To optymalne by było.
To jest najlepsze z punktu widzenia interesu zamawiającego, ale też bardzo dobre z punktu widzenia nadzoru technicznego, gdyż łatwiej jest nadzorować to, w czym się bierze udział od samego początku.
No, pan nadzorował wdrażanie systemu. Proszę powiedzieć, jakie są pana wnioski, którymi chce się pan podzielić z tymi, którzy zechcą, zarządcami dróg, którzy zechcą u siebie wdrażać podobne rozwiązania.
Przede wszystkim to, co powiedziałem przed chwilą, czyli żeby nie czekać z wyłonieniem nadzoru technicznego jako tego trzeciego ciała biorącego udział w tych pracach między wykonawcą a zamawiającym, tylko już od wczesnego momentu, kiedy ten projekt rodzi się w głowach zarządców dróg. Wtedy to pozwala na optymalne prowadzenie tego projektu i no przede wszystkim szczęśliwe zakończenie zgodnie z harmonogramem rzeczowo-finansowym. Następna sprawa to wszelkiego rodzaju sprawozdawczości, raportowanie. Tego też się zarządcy dróg nie powinni bać, wymagać jakby od nadzoru technicznego, bo to w sumie w ich interesie my działamy.
A ja myślę, że bardzo ważne jest to, co pan powiedział wcześniej, o czym pan wspomniał, mianowicie o tym, że tutaj nie ma miejsca na chaos. W informatyce też nie ma miejsca na chaos, więc po prostu trzeba na początku wiedzieć, co się chce.
Zdecydowanie tak, dlatego to powiedziałem, łatwiej prowadzić nadzór techniczny nad projektem, który w spokoju i od początku jest przygotowywany, a nie wyłaniać wykonawcę nadzoru technicznego, że tak to powiem, kiedy gdzieś tam z boku został przygotowany projekt i nadzór techniczny jakby no ma posprzątać to powiedzmy rozlane mleko. No niekoniecznie musi być tak, że ten projekt jest mniej czy bardziej dobrze napisany. Niemniej jednak no, wszystko skłania się do tego, żeby nadzór był od samego początku.
Dziękuję bardzo i tak sobie myślę, że Pana uwagi są niezwykle cenne dla tych, którzy są zainteresowani wdrażaniem tego systemu. Ich jest tutaj bardzo wielu, są to zarządcy z wielu województw, więc myślę, że w swojej prezentacji na pewno Pan o tym powie.
Zdecydowanie tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.